Hej, witajcie kochani w kolejnym odcinku. Dawno się nie widzieliśmy, a to dlatego, że u mnie w życiu bardzo, bardzo dużo się ostatnio działo. Dosyć ciężki czas mam za sobą, naprawdę bardzo emocjonalnie byłam wypłukana, wyczerpana zupełnie, ale na szczęście modlitwy i wsparcie bliskich spowodowało, że udaje się wyjść na prostą, udało się rozwiązać pewne sprawy. Najlepiej jak tylko można było to zrobić. Także mam nadzieję, że już teraz wszystko wielkimi lub małymi, ale kroczkami do przodu będzie szło w celu totalnej harmonii, szczęścia osobistego, takiego mojego i rodzinnego. Także będzie już tylko lepiej. Na to wygląda, na to się klaruje. Jeszcze oczywiście pewnie dużo stresów przede mną, ale tak pewnie będzie, musi tak być. Ale nie o tym jest mój kanał. Słuchajcie, w pracowni ostatnio mało się działo, bo mieliśmy jeszcze, oprócz tych moich problemów, mieliśmy jeszcze zjazdy rodzinne, przyjacielskie. Nie miałam jak malować, ale od ostatniego czasu bardzo dużo pracuję i nadrabiam po prostu wszystkie zamówienia i też staram się lale do wolnej adopcji wystawiać. Więc słuchajcie, tutaj korpusik, jak widzicie, to będzie Lilka z otwartymi oczami. Tutaj, słuchajcie, jest gotowa już lala, wzorowana na modelu Patient, to jest replika tego modelu, ale jest po prostu przepiękna. Słuchajcie, nie widziałam tego oryginału, natomiast ta jest cudowna, wspaniale się ją malowało. To jest lala z zespołem Downa. Bardzo pięknie jest on pokazany, tak bardzo subtelnie, bo większość lalek z zespołem Downa jest tak przerysowana, te wszystkie z uśmiechem, z taką dziwnie wykrzywioną twarzą. Ja wiem, że dzieci z zespołem Downa przybierają tego typu miny, ale nie aż tak, to nie jest aż tak karykaturalne, tam jest po prostu to przekombinowane, a tutaj ta lala to jest taki no piękny muminek, bym powiedziała, bo muminki mówi się pieszczotliwie na dzieci z zespołem Downa i to jest taki piękny, spokojny, skupiony, inteligentny muminek. Ma przecudne szklane oczy. Są to oczy bardzo wysokiej jakości, słuchajcie, z taką głębią niesamowitą i one są błękitne. One nie są ciemnogranatowe, one są błękitne, tak jak właśnie u dzieci z zespołem Downa często jest, z tego co widziałam, zauważyłam. I to też dlatego specjalnie dla niej te oczy dobrałam i odłożyłam właśnie dla tej lali. I nie spodziewałam się, że aż taki będzie efekt. Ona ma lekkiego zezika jej ustawiłam. Takie to jest słodkie, rozczulające, naprawdę chciałoby się na nią patrzeć godzinami. Ona jest taka spokojne, zapatrzone niemowlę. Po prostu, no, chce się na tą buzię patrzeć. Tak samo jak na spokojne śpioszki, tak samo chce się na tą lalę patrzeć. To się rzadko zdarza, żeby lala z otwartymi oczami tak mnie ujęła.
No a ta to zrobiła właśnie. Więc ta lala jest w ogóle do sprzedaży, słuchajcie, ja ją wystawiłam, ale oczywiście nie śpieszy mi się ze sprzedażą, bo jest tak cudowna, że ja codziennie na nią zerkam. Nie mogę się po prostu powstrzymać. Ale ona jest. Jak coś, to pytajcie o nią, bo jest do sprzedaży. Tu jest moja Laura. <laughs> Dwukrotnie nosiłam się z zamiarem sprzedaży jej. Natomiast w końcu zrezygnowałam, słuchajcie, bo ta lala dużo ze mną przeszła. Ta lala powstała tak naprawdę przez przypadek, bo miała być do wolnej adopcji, a po mojej żałobie po Michalince, która po prostu się uległa zniszczeniu, postanowiłam sobie tak z braku laku zostawić Laurę, w której się stopniowo zakochiwałam i ta miłość tak wzrosła, ten mój związek z tą lalą, taki emocjonalny jakiś. Po prostu, że nie potrafię się jej pozbyć. To jest lala, która naprawdę jako jedna z nielicznych jest u mnie tak długo i nie mam zamiaru jej sprzedawać. Ona leży, nikt się nią nie bawi, nikt jej nie dotyka, ja jej nie mam potrzeby jakiegoś takiego też, nie wiem, trzymania ją na rękach, wychodzenia na spacer, czy może potrzeba jest, ale nie mam na to czasu. Natomiast absolutnie wystarczy mi świadomość, że ona jest, wystarczy mi, że wchodzę do pracowni, widzę jej piękną buzię, widzę, jak jest pięknie tutaj upozycjonowana, jak leży w ślicznej kołysce i ten sam fakt, że ona jest, wystarcza mi i w pełni jakby mnie uspokaja i raduje, tak? Cieszy mnie. Tutaj następne. W wózeczku mamy korpusik od modelu Peach by Cassie Brace, to już jest lala bezpośrednio od Cassie oryginalna. Tutaj jest główka zawinięta, która jeszcze będzie wszczepiana. A w sumie mogę Wam pokazać tą główkę, a co, tak dawno się nie widzieliśmy, że nie wiecie naprawdę sporo tutaj, ile się u mnie dzieje. O, zobaczcie, pokażę Wam ją do światła. Tutaj jest Peach, światło jest dosyć ostre, ale to jest właśnie ta lala. Jest przepiękna. To jest druga moja lala z tego modelu, którą malowałam. Maluję ją na zamówienie, ale jest po prostu przecudowna. Tutaj jest sygnatura. Lala jest po prostu przepiękna. Tam leży nasz piesek Minecraft. To chyba o Minecrafcie Wam opowiadałam, że jest to pies, który do nas po 12 latach u innej rodziny po prostu do nas przywędrował. Tak więc Minecrafcik czuje się świetnie, jest po kastracji, dlatego że skakał nam na naszą Lady, musiałam po prostu poddać go kastracji, zresztą Lady też będziemy sterylizować. No ale na razie on czuje się dobrze, także wszystko już jest ok. A tutaj, słuchajcie, na tym blaku tak zwanym, ja to tak nazywam, mam Lewiego, ale to nie jest Lewi, to jest lala, która zrobiona była na podobieństwo, tak? Czyli replika. Znowu mówię o tych replikach. Słuchajcie, zakochałam się w replikach, nie będę tego kryć, bo te lale są no, dużo lepsze.
Z dużo lepszej jakości winylu, je się świetnie maluje. Winyl jest gęsty, świetnie odlany. Nie będę się powtarzać, no ale kurczę, no nie mogę się nie powtarzać, skoro tyle mówię o tych replikach. To nie jest tak, że ja się przerzuciłam, bo one są tańsze. Absolutnie nie. Przerzuciłam się, bo po prostu mam dużo większą przyjemność pracy na nich. I nie tylko jest to moje zdanie. Coraz więcej artystek się przełamuje, coraz więcej artystek próbuje i stwierdza i potwierdza ten sam fakt. Nie wiem jak wszystkie, natomiast te, na które ja trafiam, mam już swoje wybrane ulubione sklepy, które jakby dają gwarancję, dają certyfikat, tam jest, oni dają faktury, wszystko. Wszystko jest legalnie zrobione, fajnie, szybko i mają dobry kontakt z klientem i te wszystkie modele są po prostu cudowne. Są cudowne. Mało tego, oni też wrzucają jakieś gratisy do tych lalek, jakieś takie, wiecie, miłe gesty, tak? Pieluszkę na przykład, jakiegoś pluszaczka czy opaskę. Jest to bardzo miłe, lalki, modele przyjeżdżają świetnie zapakowane, zabezpieczone i naprawdę no aż miło współpracować z takimi ludźmi i miło jest mi bardzo tworzyć takie lale. Ja Lewiego malowałam z myślą o wolnej sprzedaży, natomiast w trakcie malowania też się w nim zaczęłam zakochiwać ponownie, pomimo że Lewiego miałam już podziurki w nosie, bo tego modelu było ostatnio wszędzie pełno, ale ten Lewi jest inny. On ma inne proporcje, on ma troszeczkę inną buzię. Zauważcie, nie wiem czy to widać na filmie, ale ja to zauważyłam od razu, jak tylko wyjęłam model. Jest troszkę mniejszy od oryginału i mówię, jest troszeczkę inaczej wyrzeźbiony. Przez co daje mi to jakby wgląd na inną, zupełnie inną lalę. Słuchajcie, a tutaj jest mój taki kącik, gdzie mam kity. Nie wszystko jeszcze chyba dojechało. Lalki, które będę jeszcze robiła na zamówienie, na pewno nie wszystkie kity dojechały. Tu jest Charlotte, robiona na podobieństwo Charlotte od Laury Lee. Bardzo pięknie wyrzeźbiona, ale już widzę, że kompletnie inna niż oryginał. Zupełnie nie wygląda jak Charlotte. Sami powiedzcie ci, którzy mieli kit, że zupełnie inna, więc to jest fajne, że te kity są troszeczkę inne i zawsze taka niespodzianka przyjeżdża i zawsze miła niespodzianka. Jest to miłe zaskoczenie. Co tu jeszcze mamy? Mamy jeszcze replikę chyba... Oj, no wiecie co to za model. Taki ostatnio bardzo popularny z otwartymi oczkami. Duża lala. I tam jeszcze jest Romi i jeszcze jakiś maluszek. Słuchajcie, wychodzimy jeszcze z Laurką, póki promienie słoneczne. Promienie słoneczne to jeszcze będą długo. Po prostu dzisiaj ten upał tak nas męczy, że ja pracując na zmianę wchodzę do basenu i później mokra siadam do pracowni i <laughs> tylko się lekko przecieram ręcznikiem, wiatrak na full włączam i maluję. I później jak już nie mogę wytrzymać, to znowu wskakuję do basenu.
I tak to wygląda. Pomimo, że obładowaliśmy się, obstawiliśmy się parasolami, wiatrakami, bo i na dole chodzi, i na górze, no nic to nie daje. Basen schładza na chwilę fajnie, a później znowu. Ale już jest fajnie. Już słuchajcie, można sobie przejść tutaj dookoła domku. Można sobie jechać wózeczkiem. Na spacerek na razie się tutaj nie wypuszczam. A już mamy ogrodzenie, więc już można sobie przez brameczkę wyjść. Ale powiem Wam, że w tym ogrodzeniu to czujemy się trochę jak w więzieniu. To pole straciło taki swój urok, bo tutaj była taka wolność, taka potęga tej przestrzeni rozciągająca się widoczna. A jak jest płot, no to już jakby tak jakby nas ktoś zamknął, klaustrofobicznie się poczuliśmy trochę, jak te granice zostały wyznaczone. Nie wiem, czy też tak mieliście z czasem. Wiadomo, że jest inaczej, jak najpierw się ogrodzi działkę, a później powstaje dom i człowiek się do tego ogrodzenia przyzwyczaja. A tak jak mieszka bez ogrodzenia jakiś czas i później się ogrodzi, to tak jest bardzo klaustrofobicznie. Ale nic, chciałam Wam nagrać jeszcze Laurę w basenie. Tylko do tego będę potrzebowała obydwu rąk, więc muszę odłożyć na chwilę aparat. I zapraszam Was na fajną sesyjkę i fajne ujęcia. Pozdrowionka, do następnego, pa pa.
Soundimage.eu, royalty-free and stock music. Preview. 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 Sound Image, creative music tracks for your projects. Preview. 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 Soundimage.eu, royalty-free and stock music.
Preview. Preview.